Suzuki Kiyomi, japońska badaczka stóp, wprowadziła jak wyeliminować stymulację boogie pieszo poprzez stopę mediów internetowych. Czerwiec jest wtedy, gdy wilgoć zaczyna się martwić. Zwłaszcza w porze deszczowej, gdy deszczowe dni stają się częstsze. Coraz więcej ludzi cierpi z powodu obrzęku ciała. Ludzie, którzy wylewają, często myślą, że powinni powstrzymać się od picia wody. Jednak, gdy wystąpi obrzęk, brak wody pitnej przynosi efekt przeciwny do zamierzonego. Aby wydobyć wodę z ciała, potrzebujesz wody, aby rozprowadzić wilgoć w organizmie. W szczególności często myślę, że dostaję wodę właściwie, ale przez większość czasu tego nie robię. Napoje gazowane i soki, które pijemy, często nie mają mocy do cyrkulacji wody w organizmie. Odpowiednie spożycie wody pozbawionej kalorii, takiej jak herbata, jest pierwszym krokiem w eliminacji obrzęków. Wystarczające spożycie wody stymuluje podeszwy stóp do odprowadzania nadmiaru wody i ułatwia detoksykację, lepiej eliminuje obrzęki. Punkty kontrolne często wylewają podeszwy. Stopa jest wskazówką, aby poznać stan ciała w tym czasie.
Codziennie obserwuj, jak twoja stopa jest. Podeszwy nalewaków często mają następujące cechy. jeden. Cała stopa jest spuchnięta. Proszę połóż podeszwy w lustrze. Ludzie z obrzmiałymi podeszwami nie widzą szczeliny między palcami. Ten stan jest znakiem, że ciało jest spuchnięte. Zapoznaj się z obrazkiem poniżej. dwa. Naciśnij na podeszwy stóp. Zmiana koloru po naciśnięciu stopy palcem wskazuje na prowadzenie ksiąg rachunkowych. Spróbuj nacisnąć część odbłośnika nerki, która jest związana z detoksykacją. Kontynuowanie bez zanikania znaku oznacza, że czynność nerek jest słaba, a ciało jest spuchnięte. Zobaczmy, jak stymulować stopy i wypuszczać pozostałą wodę. Pobudza odruchy nerek i pęcherza, które są odpowiedzialne za odprowadzanie pozostałej wody do moczu. Mocno dociśnij palec wskazujący do wysokości lewej poduszki. Odbłośnik pęcherza jest również stymulowany przez ten sam nacisk. Gdy lewe podeszwy są gotowe, odpowiednie podeszwy również stymulują. Zgarnij kostkę obiema rękami. Pobudzenie tego obszaru powoduje usunięcie nagromadzonej wilgoci.
Dieta w celu zmniejszenia obrzęku. Jak konsumować wodę to najważniejszy sposób na wyeliminowanie boogie. Pobór wody jest ważny, ponieważ czas jest ważny. Dobrze jest pić umiarkowaną wilgotność w godzinach porannych. Jeśli pijesz wystarczającą ilość wody w temperaturze pokojowej, możesz się pocić i naturalnie promować wypływ wody. Poprzez wywołanie cyrkulacji ciała przez spożycie wody i stymulację podeszwy. Możesz wyeliminować boogie i stworzyć piękne ciało.